Witajcie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak ustalić nieobecność. Jako że kalendarz to także nasz prywatny organizer, możemy zaplanować w nim swój wolny czas, czy jakąś niedyspozycyjność. Jest to bardzo proste. Klikamy w wybrany blok czasowy, tak jak wcześniej przy umawianiu wizyty. Otwiera nam się okno Dodaj. Tym razem przejdźmy od razu do zakładki Nieobecność po prawej stronie. Tutaj możemy ustalić konkretną datę oraz godzinę naszej nieobecności. Harmonogram, jaki wcześniej ustaliliśmy, ma godzinne bloki czasowe. Dlatego teraz system podpowiada nam właśnie godzinę. Możemy to oczywiście zmodyfikować i ustalić sobie dowolną godzinę. Możemy również zaznaczyć cały dzień na nieobecność. Naszym nieobecnościom możemy nadać różne kolory, aby zachować przejrzystość w kalendarzu. W nazwie nieobecności zapisujemy cokolwiek chcemy, na przykład szkolenie. Klikam Dodaj i przechodzę do zakładki Kalendarz, aby zobaczyć, jak wygląda moja nieobecność. Jak widzimy, w tym polu nie możemy zapisać żadnego pacjenta. Możemy jednak w łatwy sposób edytować lub usunąć naszą nieobecność, klikając na nią z pozycji kalendarza. Funkcja ta może być również dodana tak jak wizyta, poza harmonogramem. Wystarczy kliknąć w dowolny dzień, w określoną godzinę i pokazuje nam się to samo okno Dodaj. Przechodzimy do nieobecności i postępujemy tak samo jak wcześniej. Wszystkie dodane nieobecności pojawiają się w kalendarzu oraz w harmonogramie w zakładce nieobecności. Aktualnie pracujemy m.in. nad tym, aby można było ustawiać cykliczne nieobecności, np. kiedy chcemy zarezerwować czas na regularne treningi. Na dziś to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.